Ech, wakacje dopiero się zaczęły, a na anarchii mamy niespodziewanych gości, którzy próbują nas okraść. Wyobraźcie sobie, że przypłynęli do nas piraci, którzy błąkali się po morzach w poszukiwaniu złota, aż w końcu znaleźli je na naszym spawnie. I zamiast odpłynąć, postanowili się osiedlić i szukać go dalej. Ale uwaga, nie są przyjaźnie nastawieni, więc potrzebujemy waszej pomocy, żeby się ich pozbyć. Przez najbliższe dni na całej mapie będziecie mogli znaleźć ich beczki z zaopatrzeniem, które zawierają cenny drop, zwłaszcza dla początkujących graczy. Beczki można zdobyć na kilka sposobów. Z losowych miejsc na mapie. Poznacie je po pirackiej fladze. Z piratów, którzy pływają po morzach. Są szybcy, ale jeśli uda wam się ich zabić, dropią aż 3 beczki. Kopiąc stone'a i inne bloki pod ziemią, zabijając graczy, albo po prostu stojąc na strefie AFK. Gdy uzbieracie 512 beczek, możecie wymienić je u NPC-ta na spawnie na klucz do skrzyni skarbów. A jeśli nie chce wam się tego zbierać, możecie kupić go na naszej stronie anarchia.gg. A co jest w środku? Excalibur, najpotężniejszy miecz na serwerze z enchantem Sharpness 7. Ale pamiętajcie, trzeba na nim nabić 1000 zabójstw. Dotychczas był dostępny tylko w karnecie wakacyjnym rok temu. Mamy tu też kostium pirata, który dodaje 13% obrażeń. Po zabiciu gracza zabieracie mu 2 serca i 3% jego majątku do 100 tysięcy dolców i zmniejsza obronę o 5%. Do tego przeterminowany trunek. Rzucasz go jak potkę, która tworzy mgłę, nadając efekt trucizny i spowolnienia 5. I zdaje się, że piratom ze statku coś uciekło i są to papugi. Latają po całej mapie. Po kliknięciu w nią dostajecie jeden z kilkunastu bonusów. Działają tylko przez 14 dni i nie można ich przedłużyć. Bonusy papug można zmieniać za dolary serwerowe pod komendą szafka, ale każda kolejna zmiana kosztuje 2 razy więcej. Papuga może mieć do 3 różnych efektów jednocześnie. Nawet siłę 2, resistance 2 i plus 2 dodatkowe obrażenia. I tak, te bonusy są mocne, ale bardzo, bardzo rzadkie. A tutaj macie ich całą listę. Po śmierci papuga znika. Nie można ich wystawić na rynek, ale można się nimi wymieniać. Event trwa tylko 7 dni, więc wbijajcie póki czas, zgarniajcie beczki, rozwalajcie piratów i polujcie na najpotężniejsze itemy na serwerze. Widzimy się na anarchii. Powodzenia.